Księżyc skrywa wiele tajemnic, których zwykły śmiertelnik nigdy nie pozna. Co innego, gdy jest się profesjonalnym zabójcą żigolakiem, którego ręka potrafi zamienić się w karabin. Jednak czy wycieczka na ciemną stronę księżyca warta jest zachodu? Killer is Dead to najnowszy projekt Grasshopper Manufacture, wydany na PlayStation trzy i Xboxa trzysta sześćdziesiąt. W grze wcielamy się w kata o imieniu Mondo. Pan Zappa należy do tajnej rządowej agencji zajmującej się eksterminacją najbardziej groźnych zbrodniarzy. Mężczyzna pozbawia ich głowy za pomocą swojej żywiącej się krwią katany. Nam przyjdzie towarzyszyć mu w przygodzie, która zaczyna się dość standardowo, by odkryć wiele tajemnic i stworzyć ich jeszcze więcej. Niestety fabuła, mimo kilku interesujących pomysłów, okazuje się dziwacznym zlepkiem niepasujących do siebie motywów. Jest ona strasznie chaotyczna i w wielu wątkach kompletnie niezrozumiała, przez co wydaje się raczej czymś głupkowatym stworzonym tylko po to, by na pierwszy rzut oka przypominać najlepszy tytuł studia. Killer is Dead w swoim stylu przywołuje na myśl Killer siedem. Nie chodzi tylko o przedstawienie świata za pomocą cel shadingu i zagłębianie się w zabójców pracujących dla instytucji rządowych. Wrażenie wycieczki w nieznane po zażyciu substancji halucynogennych dobrze opisuje odczucia, jakie mogą towarzyszyć graczom podczas oglądania scenek przerywnikowych i wybranych momentów w grze. Sposób progresji w grze również przypomina tamten tytuł. Poziomy opowiadają raczej odrębne historie, które powiązane ze sobą są tylko poprzez obecność głównych bohaterów. Przez to nigdy nie wiemy, czego mamy się spodziewać w następnej misji. Daje to pole do popisu dla kreatywnego tworzenia lokacji i przeciwników. Nie zostaje ono jednak do końca wykorzystane i obok interesujących miejsc czy bossów dostaniemy też trochę sztampy i typowych szarawych korytarzy. Killer is Dead zawiera także trochę humoru, w stylu łamania czwartej ściany niczym w No More Heroes. Ten tytuł znany z Wii stanowi również podstawę dla modelu walki, jaki został nam tym razem zaprezentowany. Naszą podstawową bronią jest katana, za pomocą której zabijać będziemy zdecydowaną większość przeciwników. Nie ma co liczyć na zbyt skomplikowany system walki, bo mamy atak mieczem, cios z pięści i unik blok, który przy odpowiednim wyczuciu czasu pozwala wykonywać potężne ataki zdolne rozpruwać słabszych przeciwników. Nic nadzwyczajnego, zwłaszcza że kombinacji nie jest zbyt wiele i nie da się stworzyć z nich niczego naprawdę efektownego, jak to ma miejsce w serii przygód Dantego. Dodatkiem do starej formuły jest wprowadzenie broni. Ręka bohatera niczym u Megamana jest w stanie zamienić się w cztery rodzaje działek. Mamy standardowy karabinek, z którym rozpoczniemy grę, broń strzelającą lodem zamrażającym wrogów, wiertło i silniejsze, ale wolniejsze działo. Nasze bronie możemy ulepszać i zdobywać nowe umiejętności za pomocą wypadających z wroga kilku typów kryształów. Złote to swego rodzaju waluta, zielone uzdrawiają nas i odpowiadają za powiększenie paska życia. Czerwone fragmenty róży to nasza amunicja i jej maksymalna ilość. W przypadku odpowiednio długich kombinacji ataków sami możemy zdecydować, co chcemy otrzymać za poległego wroga. Wybieramy przyciskiem jedną z trzech egzekucji odpowiadających danemu kryształowi. Wszystko to jest bardzo proste i sprawdza się świetnie w samej grze.
Wspomnieć należy jeszcze o elementach poza głównymi misjami. Pomiędzy tak zwanymi epizodami mamy okazję przystąpić do szeregu wyzwań odblokowywanych w trakcie gry, czy też zadań pobocznych. Oferują one kilka minut zabawy z lekkimi zmianami reguł. A to mamy mało czasu na znalezienie jakiegoś przedmiotu, a to musimy chronić dziewczynę za pomocą dogodnie ustawionego działka. Obok tego mamy dostęp do sklepu z kostiumami i przedmiotami. Jest także chyba najbardziej kontrowersyjny element gry, czyli zabawa w podrywacza. Sprowadza się ona do spotkania sam na sam z daną dziewczyną i wpatrywania się w jej miejsce intymne, kiedy ona na nas nie patrzy. Towarzyszy temu pojękiwanie rozkoszy. Po robieniu tego odpowiednio długo mamy okazję dać dziewczynie prezent. Jeśli jej się on wystarczająco spodoba, to odwdzięczy się ona. W ten sposób zdobywamy trzy tryby strzelania dla naszego działka umieszczonego w ręce. Wraz z powtarzaniem tych misji mamy także okazję oglądać coraz bardziej roznegliżowane panie i ewidentne sceny seksu. Wszystko to wypada na ekranie wyjątkowo żałośnie i jest po prostu obciachowe. Niestety musimy się w to bawić, jeśli chcemy mieć dostęp do szerszego arsenału broni. Dwa pierwsze epizody z trzynastu oferują łącznie maksymalnie trzy minuty gry. Nie nastraja to zbyt pozytywnie co do długości całej produkcji, jednak koniec końców nie jest tragicznie. Killer is Dead na normalnym poziomie trudności starcza na jakieś sześć siedem godzin gry. W tym wypadku chodzi tylko o zaliczenie podstawowych epizodów. Około dziesięć do jedenastu godzin rozgrywki możemy spodziewać się, jeśli chcemy wykonać dodatkowe misje, wyzwania i wyrwać wszystkie dostępne dziewczyny. Zaliczenie wszystkiego na sto procent to już około dwudziestu godzin. Po jednokrotnym przejściu gry odblokowujemy najwyższy z poziomów trudności, a także możliwość zakupu całkiem kosztownych kostiumów dla naszego bohatera. Oczywiście pytaniem pozostaje, komu poza największymi maniakami sudy i zbieraczami trofeów i achievementów będzie chciało się wyciskać wszystkie soki z tego tytułu. Jeśli chodzi o oprawę graficzną, to jest ona na solidnym poziomie. Jest to raczej wynik wybranej stylistyki niż jakości tekstur. Interesujące modele postaci i zakręcona klimatyczna lokacja tworzą naprawdę ciekawą wizję świata tak odległego od naszych realiów. Co prawda od strony technicznej nie jest idealnie. Najbardziej problematyczna okazuje się praca kamery, która nie potrafi nadążyć za akcją. Często będzie zdarzać się, że zamiast efektownych egzekucji obserwować będziemy kawałek czyjejś nogi albo ścianę. Jeśli chodzi o oprawę dźwiękową i voice acting, to jest naprawdę ok. Na plus należy zaliczyć możliwość wyboru pomiędzy oryginalną japońską ścieżką dźwiękową a wersją angielską. Muzyka to najprawdopodobniej najlepszy element całej produkcji. Nie jest to szczyt możliwości Akiry Yamaoki, ale jest naprawdę dobrze, epicko w odpowiednich momentach i energetycznie podczas walk.
Killer is Dead to tytuł trudny do ocenienia. Nie jest to najgorsza gra autorstwa Sudy pięćdziesiąt jeden, ale do czołówki też jej trochę daleko. Osobiście jestem tym tytułem zawiedziony, ale wynika to w znacznej części ze stosunkowo wysokich oczekiwań, jakie mam odnośnie do gier Goichiego. Najnowsza gra Grasshopper w miarę kompetentna produkcja, która tak naprawdę niczym zbytnio się nie wyróżnia. To taki średni slasher z kilkoma interesującymi pomysłami, które niestety nie zostają w pełni zrealizowane. Osoby nieobeznane z wcześniejszym dorobkiem studia mogą przyjąć tego slashera jak trochę lepiej, bo te patenty, które tu zostały zastosowane, mogą ich zaskoczyć, może być dla nich to coś nowego, no i nie znają też pełni szaleństwa studia. Cała produkcja wydaje się zdecydowanym przerostem formy nad treścią. Może następnym razem dostaniemy coś godnego uwagi, bo pominięcie Killer is Dead nie będzie wielką stratą dla żadnego gracza. Zwłaszcza teraz, kiedy rozpoczyna się wysyp hitów.
Get dressed. It's time to go to the office.
What? We passed the test?
I passed the test.
What about me?
Failed, obviously.